Witam serdecznie, Miłosz Mielnik, zapraszam na cotygodniową analizę pary euro-dolar w ramach raportu Forex. Tak jak zawsze zacznijmy od miejsca, w którym kończyliśmy analizę w zeszłym tygodniu. To było tutaj mniej więcej w tym miejscu, mówiłem o możliwych scenariuszach. No i co się wydarzyło? Dosyć zaskakujący scenariusz. Mieliśmy wybicie tego podwójnego szczytu, bardzo mocne przyspieszenie ceny, gwałtowne wybicie w górę i zrobiliśmy podejście do poziomu 1,17. Ja co prawda tutaj mówiłem o poziomie 1,18 i nawet mam go wyznaczony, dlatego też trzeba tutaj zobaczyć, co się dzieje. Oczywiście te wzrosty, no widzimy już teraz, że zostały też zanegowane, czyli po tym mocnym tutaj wybiciu w górę mamy zejście w dół i to się działo już jak gdyby w drugiej części zeszłego tygodnia. Pytanie, co dalej? Jak widzisz, aktualnie mam otwartą pozycję. To jest pozycja długa, która już jest zabezpieczona, czyli tutaj stop jest na 0, na tak zwany break-even. Jeżeli cena mi się cofnie, to nie stracę. I jak to tutaj rozegrać? Generalnie rzecz biorąc, aktualnie to jest wykres godzinowy, także czekamy na podejście ceny tutaj w te rejony. I pytanie, jak tutaj się rozegra w tych rejonach. Te rejony to są wartości, już podaję jakie, to jest poziom mniej więcej 1,1310, 1,1320, tak? Mniej więcej te rejony i w tych rejonach, jeżeli tutaj cena podejdzie, zacznie odrzucać te poziomy, no to tutaj jest dobry poziom do tego, żeby szukać pozycji krótkiej i kontynuacji tego tutaj spadku. Czyli na tych rejonach tutaj warto szukać pozycji krótkiej zgodnie z tym spadkiem. Dlaczego? Ponieważ jeżeli popatrzymy sobie na wyższą ramę czasową i te wcześniejsze wzrosty, jeżeli zostały zanegowane i na wykresie tygodniowym narysowało nam się coś takiego, no to to nam mówi, że z dużym prawdopodobieństwem będziemy tutaj jeszcze spadać i powinniśmy robić atak na dołki. Tylko pytanie, czy to już teraz. Pytanie, czy to już teraz i na to pytanie jeszcze tak naprawdę nikt nie jest w stanie odpowiedzieć. Musimy patrzeć, jak cena reaguje. Dla tych, którzy lubią rysować linię kanału, no to proszę zobaczyć, że tutaj jesteśmy w kanale. I pytanie, jeżeli byśmy szli w dół, no to generalnie byśmy szli tutaj do dołka tego kanału i zobaczymy, czy go wybijemy i będziemy mieć kontynuację ruchu spadkowego. Jeżeli teraz cena by miała podążać w górę, to oczywiście pilnujemy cenę na tych poziomach, ponieważ tutaj szukamy pozycji krótkiej, żeby dołączyć się do ewentualnych spadków, które będą. Natomiast jeżeli te poziomy tutaj zostaną wybite, czyli cena podejdzie wyżej, wcale bym nie, znaczy no, wcale nie byłbym zdziwiony, gdyby cena nam tutaj podeszła jeszcze wyżej i przetestowała poziom 1,18 i dopiero wtedy byśmy mieli większe spadki.
Także tak to wygląda na daną chwilę. Generalnie to jest najlepszy poziom, żeby szukać ewentualnej sprzedaży. Gdyby cena miała spadać zgodnie z tym ruchem tutaj spadkowym, gdyby była kontynuacja tego ruchu spadkowego. Jeżeli byłoby wybicie, no to obserwujemy cenę i patrzymy, co się dzieje. Nie możemy jak gdyby uniknąć czy wyeliminować tego, że cena tutaj przetestuje poziom 1,18. Oczywiście cały czas traktujemy to jako korektę. Jeżeli nawet popatrzymy sobie na wykres dzienny, ten cały ruch tutaj traktujemy jako korektę tego ruchu spadkowego, dlatego też z dużym prawdopodobieństwem będziemy mieć jeszcze zejście w dół. Zwłaszcza po tym, co się tutaj wydarzyło, w tak mocnym wybiciu w górę i takim szybkim zanegowaniu tego ruchu. I to by było na tyle. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia za tydzień i zapraszam na stronę raportyforex.pl po to, żeby mieć możliwość dostępu do takich oto spotkań 2 razy w tygodniu na 7 instrumentów finansowych.